Zuzanna Kuczyńska, dzień dobry, zapraszam na polityczny komentarz tygodnia. Dzisiaj moim gościem profesor Magdalena Ratajczak, Instytut Studiów Międzynarodowych Uniwersytetu Wrocławskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj rozmawiamy o, o niesamowitej tragedii w Turcji i Syrii, trzęsienie ziemi po raz pierwszy od kilku, kilkudziesięciu lat, podobno aż, aż, taka, aż taka tragedia. Liczba ofiar cały czas wzrasta, na ten moment to jest blisko trzydzieści siedem tysięcy, ogromna liczba. Polska Akcja Humanitarna i wiele innych organizacji już rozpoczyna tą, tą pomoc humanitarną, te pierwsze rzeczy już tam docierają, zbiórki już można wesprzeć, ale ja chciałabym zacząć od tego, jak w ogóle zaczyna się organizacja takiej pomocy. Wydarzy się taka, taka sytuacja i co następuje jako pierwsze?
To jest rzeczywiście sytuacja niezwykle dramatyczna ze względu na różne czynniki i położenie Turcji, Syrii, sytuację polityczną i ekonomiczną tych dwóch państw. To, co widzimy w tej chwili, ta pomoc jest kluczowa na początku, taka pomoc związana tak naprawdę jeszcze z ludźmi, którzy, kierowana do tych osób, które mogą przeżyć to trzęsienie ziemi, znajdują się w tych zawalonych budynkach. Zresztą w, również w polskich mediach pojawiały się informacje od samego początku, że również Polska wspiera Turcję, wysyłając chociażby strażaków, tak, właśnie lekarzy.
Polskie ekipy. Mhm.
I zresztą jest wiele państw, które specjalizują się w ogóle w takiej pomocy humanitarnej, prowadząc taką regularną dyplomację humanitarną. Badaliśmy na przykład przypadki Szwajcarii, Szwecji i rzeczywiście ta pierwsza pomoc jest kluczowa, a następnie włączają się chociażby właśnie organizacje pozarządowe. My współpracujemy na przykład z Fundacją Human Dog, która jest też znana od lat z pomocy w Afganistanie, w Gruzji, więc widzimy, że to doświadczenie wieloletnie często jest bardzo ważne w organizacji takiej pomocy, w zbiórkach różnego rodzaju, prawda? Też w kontaktach, co jest właśnie bardzo kluczowe, też kontakty z organizacjami w kraju, w którym, w którym mamy, w tym przypadku w Turcji, czy też jeszcze zdecydowanie trudniej, jeśli chodzi o sytuację w Syrii, kontakty z organizacjami, które od razu wskazują, tak, jaka pomoc może być potrzebna. Widzimy, że to są zbiórki, w pierwszej kolejności były to oczywiście zbiórki, nie wiem, odzieży, tak, sprzętu również takiego medycznego. To były, no i oczywiście zawsze jest potrzebna też pomoc finansowa.
Mhm. Ale od jakiego, od jakiej rzeczy się zaczyna? To znaczy dzieje się taka, taka sytuacja, jak szybko pojawia się jakaś reakcja właśnie ze strony na przykład organizacji pozarządowej? Jak szybko one są w stanie ruszyć z taką pomocą?
Ja obserwowałam to, co się działo w przypadku teraz Turcji i Syrii i to w zasadzie była pomoc, która nastąpiła w kilka godzin po, po tych pierwszych dramatycznych informacjach, jeszcze nie takich, o których pani przed chwilką powiedziała, prawda, bo to były też dane wskazujące zupełnie jeszcze wówczas inną liczbę chociażby ofiar.
Mhm.
I w tych pierwszych godzinach tak, tak naprawdę jest też zdecydowanie większa nadzieja na to, że osób tak uratować, uratować.
Że jak najwięcej osób uda się uratować, prawda? Mhm. No teraz te szanse cały czas, cały czas maleją już.
A teraz maleją, ale jak widzimy, ta pomoc rzeczywiście taka natychmiastowa była kluczowa, bo proszę popatrzeć, ile ofiar udało się jednak uratować w kilka dni, czy nawet w tydzień po po trzęsieniu ziemi.
Mhm. Tutaj też warto wspomnieć, że te zbiórki, zbiórki cały czas można wspierać, ale warto je jednak sprawdzać, bo bywają takie, które nie są dość dobrze sprawdzone i te pieniądze nie trafiają tam, gdzie powinny.
Tak, to jest bardzo ważne, dlatego podkreślałam też jakby doświadczenie tych organizacji, tych instytucji, które w takiej pomocy humanitarnej się specjalizują i tych oczywiście mniej i bardziej znanych, ale takich, które mają też ogromne doświadczenie, wiedzą, jak to robić i, no i jakby też tę pomoc w odpowiedni sposób, tę pomoc w odpowiedni sposób zarządzają i to jest według mnie rzeczywiście kluczowe.
Mhm. A jeżeli chodzi o Uniwersytet Wrocławski, jak tutaj zareagował na te pierwsze momenty tej, tej tragedii?
Tutaj uznaliśmy też, że dla, to jest też miejsce dla nas, by, by, by pomóc ofiarom tego trzęsienia ziemi. Ja akurat reprezentuję Wydział Nauk Społecznych. Mamy również na wydziale Welcome Center, które jest dedykowane naszym studentom, którzy studiują u nas z różnych krajów na całym świecie, ale też to jest takie centrum, które właśnie nas w różnych, również takich kryzysowych sytuacjach wspomaga. I zdecydowaliśmy się przede wszystkim oczywiście skontaktować ze studentami, którzy pochodzą z, z Turcji i studiują na naszym wydziale, ale też z studentami, do, doktorantami, którzy pochodzą z wielu innych państw, chociażby z Azerbejdżanu, a mają wielu krewnych, znajomych w Turcji, tak żeby zapytać ich o potrzebną pomoc. I rozpoczęliśmy od wczoraj zbiórkę takiego sprzętu już bardzo, można powiedzieć, też wyspecjalizowanego, ponieważ skontaktowaliśmy się z ambasadą Turcji. Ambasada bardzo nas też poprosiła o takie wsparcie, no, co jest jakby istotne. Zbieramy namioty, zbieramy koce, Zbieramy również przenośne toalety. Nie ma potrzeby zbierania odzieży. Ta odzież już jest w dostatecznej ilości zebrana. No i oczywiście liczą się, liczy się też wsparcie finansowe. Ono jednak jest kluczowe, dlatego że no, trudno nam sobie nawet wyobrazić, jak ogromna pomoc jest w tej chwili, nawet nie w tej chwili, ale w najbliższych też tygodniach, miesiącach potrzebna.
Mhm. Miesiącach. Mhm.
Zważywszy też na to, dlaczego koce, namioty właśnie, dlatego, że też trochę zapominamy o tym, jaka jest dzisiaj sytuacja taka pogodowa, tak jakie są warunki atmosferyczne, są niezwykle trudne, temperatura jest bardzo niska. Także ci, którzy stracili dach nad głową, w tej chwili są naprawdę w bardzo trudnych, bardzo trudnej sytuacji, mimo że zostały udostępnione, nie wiem, szkoły, te, które przetrwały, tak, jakieś ośrodki kultury, ale wielu ludzi po prostu nocuje w namiotach, tak?
Mhm. Pani profesor, a jak ta sytuacja, jeżeli chodzi o właśnie organizację takiej pomocy humanitarnej, wygląda w przypadku Syrii? To są dwa sąsiadujące kraje, ale w zupełnie innej sytuacji politycznej, geopolitycznej.
Mhm. Mhm.
Turcja członek NATO, O N Z, Syria w zupełnie innej sytuacji.
No i tutaj właśnie widzimy ogromną różnicę, tak? Ja też wspomniałam o tej, o tym naszym bezpośrednim kontakcie z ambasadą turecką. Taka możliwość była w przypadku Syrii. Rzeczywiście wspomagamy się i, i też to są już takie nasze też bardzo indywidualne kontakty w, z organizacjami, które mają też kontakty z organizacjami pozarządowymi w Syrii, ale wiemy też od nich, że ta, ta, ta pomoc tutaj jest zdecydowanie bardziej utrudniona, głównie ze względu na sytuację polityczną Syrii. I to no, jest, no jest niestety dosyć trudne dla tych, którzy są poszkodowani w Syrii, a to też jest znaczna liczba mieszkańców.
Mhm.
Także tu widzimy ogromną różnicę.
Mhm. Ale z tym, z tym można coś zrobić? Czy my no, mamy trochę związane ręce, jeżeli chodzi o y, kierowanie tej pomocy właśnie tam?
W tym przypadku mamy niestety trochę związane ręce i też widzimy, kiedy nawet na poziomie takim rządowym, tak, kiedy nastąpiło to pierwsze też wsparcie, chociażby poprzez wysyłanie poszczególnych właśnie oddziałów takich pomocowych, to one były jednak kierowane w pierwszej kolejności do, do, do Turcji, ale już znam też przypadki chociażby właśnie organizacji szwedzkich czy, czy szwajcarskich, które pracowały na miejscu w Syrii, też w bardzo trudnych warunkach i one rzeczywiście tę pomoc zarówno taką sprzętową, jak i też finansową kierują w te miejsca przynajmniej, gdzie to jest możliwe.
Mhm. Tutaj stawiamy kropkę, ale pewnie do tematu tej sytuacji będziemy jeszcze wracać. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Moim i Państwa gościem była profesor Magdalena Ratajczak. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.